Dawaj, przejdź przed nim, kręć pupą, włosy na bok i jedziesz, jest twój.
Hej, często cię tu widzę. Chciałabyś może wyskoczyć gdzieś na kawę?
Oczywiście, że tak.
Dawaj niedostępną.
Ale czas mam dopiero pod koniec tygodnia.
Nie aż tak idiotku.
Znaczy dnia, miałam na myśli dnia.
Ej, no daj coś też dla mnie. Może sprawdź, czy nie napisał. A teraz? Yy, sprawdź teraz. Wydawało mi się, że dioda się zaświeciła.
No nie napisał. Jak wam się podoba?
No, nie w moim typie.
No, jest spoko.
On przecież w ogóle tak nie wygląda. No jedziesz, pokaż im inne zdjęcie.
Mm, a patrzcie tu.
Ale on ma się tobie podobać, zluzuj.
O nie, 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 on ma się wszystkim podobać. Cały świat ma go z tobą kochać. Do roboty.
Yy, dobra, a teraz patrzcie. A co myślicie o tej focie?
Maciek jest najcudowniejszy. Wczoraj kupił mi różę zupełnie bez okazji.
Ona właśnie powiedziała, że ktoś jest lepszy od twojego Jaśka. Słyszałaś to?
Słyszałam. Yy, wiesz, no, w związku nie chodzi o kwiaty i prezenty, tylko o miłość i...
Ola, wyluzuj, że Jasiek nie kupił ci kwiatów. Maciek po prostu ma gest.
Skłam. Masz dbać o P R. Prawdę im powiesz po, po zerwaniu.
Kupuję codziennie, tylko wiesz, dla mnie to jest normalne, więc się nie chwalę.
Wow, nie wiedziałam. Sorry.
Była Ania, Gruby, Jasiek.
Widziałaś Jaśka? Kiedy to było?
Jakieś dwa tygodnie temu?
Może to było wtedy, kiedy napisał ci, że idzie spać.
Nie, no on taki nie jest.
Masz się tego dowiedzieć, bo nie dam ci spać. Pożałujesz tego.
Dobra, a kiedy dokładnie?
Nie pamiętam dokładnie, naprawdę.
Ona coś ukrywa, nie ufaj jej.
Ale jak ty możesz tego nie pamiętać, no?
No normalnie, to nie jest mój chłopak.
Totalnie nie podoba mi się ten nowy film z Goslingiem.
No powiedz coś o nim, wiesz jak mało o nim gadasz. Ostatnio wypowiedziałaś jego imię trzy minuty temu.
Ale za to mój Jasiek jest fantastyczny.
Ola, już nam to mówiłaś.
Albo wiesz co, po co ci on? Jak możemy sobie z nim teraz popisać?
Ola, halo, jesteś tam? Możesz nie siedzieć w tym telefonie?
A ona jest zazdrosna, bo nie ma faceta, nie widzisz tego?
Nie umiecie się cieszyć moim szczęściem. On jest wyjątkowy.
Mhm.
Ale ty co miesiąc mówisz, że on jest wyjątkowy.
Nie słuchaj ich, ten naprawdę jest wyjątkowy, idziemy stąd. No weź, zadzwoń do niego. Jest druga w nocy, to będzie takie romantyczne.
To nie jest romantyczne, tylko żałosne.
No weź, nie wytrzymasz życia bez niego, tęsknisz za nim, chcesz go usłyszeć.
No bo myślę, że jestem jakaś nachalna.
Jak się kogoś kocha, to się chce z kim gadać cały czas.
Halo, Jasiu?
Hej!
Muszę iść spać.
No powyobrażaj sobie jeszcze trochę. Ślub, ty, Jasiek, sukienka do ziemi.
Nie no, muszę rano wstać. Poza tym nie chcę do ziemi.
Przez całą noc nic do mnie nie napisał.
Co? Będziesz sama! To koniec! On ciebie nie kocha! Jesteś za gruba albo za gruba i brzydka! Musisz zabić, musisz zabić siebie albo jego!
Nie no, przestań, może jest na jakimś spotkaniu.
Może jest, a może nie jest. Może siedzi właśnie teraz z jakąś sekretarką i wkłada jej ręce w dekolt.
La, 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 nie mów.
A może kładzie jej rękę na udzie, ha?
Przepraszam, ale chyba nie będę w stanie dłużej tego ciągnąć. Trochę za bardzo się zaangażowałaś. Czuję się trochę osaczony, a jesteśmy ze sobą dopiero od miesiąca i...
No ale to nie moja wina, no to ona mi kazała.
Słucham?
No gdzie ty jesteś? No pokaż się do cholery!
Ola, wszystko w porządku?
No czemu kazałaś mi do niego dzwonić i pisać, co? Gdzie? Nienawidzę cię!
Tak mi wybacz.
Wiesz co, jesteś beznadziejna, koniec z romansami, mam ciebie dość!
Chcesz mnie tu zostawić?
Żebyś się nie zdziwiła!
Ktoś od nas ciebie znajdzie, słyszysz? Za rok, za dwa, w barze, na Tinderze! Dopadniemy ciebie, słyszysz?
Pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować nasz kanał.
O.
Przycisk jest o właśnie tu.
O.
Nadię wypuszczę dopiero jak będzie milion subskrypcji.
Subskrybujcie.